Październikowy poranek w Warszawie był chłodny i szary. Nad Cytadelą Warszawską, historyczną twierdzą, która przez wieki była symbolem polskiej oporu i cierpienia, wisiała gęsta mgła. Ale dzisiaj, mimo ponurej aury, forteca tętniła życiem. Na głównym placu apelowym zebrał się cały batalion. pięćset żołnierzy w mundurach galowych stoją w idealnych szeregach jak żywe posągi. Była to coroczna ceremonia przysięgi dla nowych oficerów. Uroczystość pełna tradycji, hierarchii i wojskowej pompy. Na trybunie honorowej siedzieli wysokiej rangi dowódcy, przedstawiciele ministerstwa, weterani. Wszyscy w galach, piersi ozdobione medalami, twarze wyrażające powagę chwili. Na czele ceremonii stał generał brygady Ryszard Malinowski. pięćdziesiąt osiem lat, korpulentna sylwetka, twarz pociągła i surowa, wąsy przystrzyżone w staroświeckim stylu. Generał Malinowski był postacią kontrowersyjną. Niektórzy nazywali go żelazną ręką dyscypliny. Inni szeptali o nim jako o tyrana z epaulettami. Dowodził tą jednostką przez dwanaście lat i przez ten czas zbudował sobie reputację kogoś, kto nie toleruje sprzeciwu, kto karze bezlitośnie i kto wierzy, że armia to nie miejsce na słabość, wątpliwości czy pytania. Dla niego hierarchia była święta, rozkaz był absolutem, a on, jako generał brygady, był bogiem w swoim małym wojskowym królestwie. O dziesiątej zero zero ceremonia się rozpoczęła. Orkiestra zagrała hymn narodowy. Nowi oficerowie złożyli przysięgę. Generał Malinowski wygłosił przemówienie pełne patosu o honorze, poświęceniu, służbie dla ojczyzny. Jego głos niósł się przez plac jak grzmot. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do momentu, gdy na skraju placu pojawiła się kobieta. Szła spokojnie przez bramę cytadeli, mijając wartowników, którzy salutowali automatycznie, choć ich twarze wyrażały zdziwienie. Kobieta była ubrana w prosty, szary garnitur. Nie mundur, tylko cywilne ubranie. Miała może czterdzieści pięć lat, średniego wzrostu, włosy ciemne, spięte w surowy kok, twarz bez makijażu, oczy ciemne i przenikliwe. W dłoni trzymała skórzaną teczkę. Wyglądała jak urzędniczka z ministerstwa, która pomyliła się miejscem. Podeszła do barierek oddzielających publiczność od strefy oficerskiej. Zatrzymała się tam, obserwując ceremonię. Jeden z młodszych oficerów, porucznik Wiśniewski, podszedł do niej. Przepraszam pani, to strefa zastrzeżona dla personelu wojskowego i zaproszonych gości. Proszę się udać na sektor publiczny. Kobieta spojrzała na niego. Spokojnie, jestem zaproszona.
Ma pani zaproszenie? Wyciągnęła z kieszeni białą kartkę. Porucznik wziął ją, przeczytał. Jego twarz pobladła. To... to niemożliwe. Co niemożliwe, poruczniku? Tutaj jest napisane, że... że pani ma dostęp do wszystkich stref, włącznie z... Nie dokończył, bo wtedy zauważył ich generał Malinowski. Stał na trybunie, wpatrując się w kobietę. Jego twarz stężała. Przerwał przemówienie w połowie zdania. Kto to jest? Warknął do mikrofonu. Porucznik Wiśniewski zamarł. Panie generale, ta pani twierdzi, że... Nie pytam ciebie, pytam jej. Generał zszedł z trybuny. Szedł przez plac, jego kroki głośne i ciężkie. Zatrzymał się przed barierką, patrząc na kobietę z góry. Kim pani jest? Kobieta spojrzała na niego spokojnie. Major Joanna Kowalska, inspektorat wojskowy. Generał zmrużył oczy. Inspektorat? Jaki inspektorat? Wojskowy Inspektorat Nadzoru Wewnętrznego, działający pod bezpośrednim nadzorem Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Cisza rozlała się po placu jak fala lodowatej wody. Żołnierze w szeregach zaczęli szeptać. Inspektorat Nadzoru Wewnętrznego. To był organ, którego każdy dowódca się bał. To byli ci, którzy badali korupcję, nadużycia władzy, złamanie regulaminów. To byli łowcy wilków w mundurach. Generał Malinowski zaśmiał się. Krótko, bez humoru. I co taka major z inspektoratu robi na mojej ceremonii? Wykonuje zadanie służbowe. Jakie zadanie? Nie mogę powiedzieć. Generał pochylił się bliżej, jego twarz czerwona. Słuchaj no, paniusiu, nie wiem, kto cię tu przysłał, ale ja jestem generałem brygady. To jest moja jednostka, moja ceremonia i nie masz prawa tu być bez mojej zgody. Jego głos rozniósł się po całym placu. Mikrofon wciąż był włączony. Setki żołnierzy słyszało każde słowo. Joanna stała nieruchomo. Mam prawo, generale. Nie masz! Ryknął. Nikt nie wchodzi na moją jednostkę bez uprzedzenia. Nikt nie zakłóca moich ceremonii, a już na pewno nie jakaś urzędniczka z papierkową legitymacją. Odwrócił się do porucznika Wiśniewskiego. Wyprowadzić ją! Natychmiast! Porucznik zawahał się. Ale panie generale, ona ma dokument. Nie obchodzą mnie jej papiery. Wyprowadzić ją stąd, albo trafi pan do aresztu wojskowego za niesubordynację. Porucznik zbladł. Ruszył w stronę Joanny, ale ona podniosła rękę. Spokojnie, bez paniki. Poruczniku, radzę nie dotykać mnie. Byłoby to złamanie protokołu. Protokół? Jaki protokół? Generał Malinowski był teraz purpurowy z wściekłości. Ty myślisz, że możesz tu przyjść, zakłócić oficjalną ceremonię państwową i jeszcze stawiać warunki? Joanna spojrzała na niego. W jej oczach nie było strachu, tylko zimny, spokojny profesjonalizm. Generale Malinowski, ostrzegam pana. Jestem tutaj na mocy rozkazu wydanego przez pana przełożonego.
Jeśli pan mnie teraz usunie, złamie pan wojskowy łańcuch dowodzenia i konsekwencje będą poważne. Generał parsknął śmiechem. Mój przełożony? Ty myślisz, że mnie straszysz? Ja jestem generałem brygady. Mój przełożony to generał dywizji Kowalczyk, a on nigdy by nie wysłał jakiejś inspektorki na moją jednostkę bez uprzedzenia. Joanna skinęła głową. Ma pan rację, więc przyznasz, że kłamiesz. Nie, ma pan rację, że generał dywizji Kowalczyk nie wysłał mnie tutaj. Cisza. Bo wysłał mnie ktoś wyżej. Generał Malinowski zamarł. Jego twarz przeszła od purpury do bieli. Co, co ty mówisz? Joanna otworzyła swoją teczkę. Wyciągnęła z niej dokument. Pojedynczą kartkę w sztywnej oficjalnej kopercie z dziewięć pieczęcią Ministerstwa Obrony Narodowej. To jest rozkaz wydany przez generała dywizji Adama Zielińskiego, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Mój bezpośredni przełożony. I przełożony generała Kowalczyka. I pana przełożony, generale Malinowski. Wyciągnęła dokument w jego stronę. Generał wziął go drżącymi rękami. Czytał powoli. Jego twarz robiła się coraz bledsza z każdym słowem. Treść była krótka. Z rozkazu szefa Sztabu Generalnego W P, generała dywizji Adama Zielińskiego, major Joanna Kowalska, Wojskowy Inspektorat Nadzoru Wewnętrznego, otrzymuje pełne upoważnienie do przeprowadzenia niezapowiedzianej inspekcji w trzeciej Brygadzie Zmechanizowanej Wojska Polskiego, dowodzonej przez generała brygady Ryszarda Malinowskiego. Inspekcja obejmuje dokumentację finansową, protokoły dyscyplinarne, raporty o nadużyciach oraz wywiady z personelem. Major Kowalska ma nieograniczony dostęp do wszystkich obiektów, dokumentów i personelu. Jakiekolwiek utrudnianie jej pracy będzie traktowane jako insubordynacja wobec dowództwa generalnego. Generał dywizji Adam Zieliński, szef sztabu generalnego W P. Generał Malinowski czytał dokument trzy razy. Jego ręce drżały. Pot spływał mu po czole. Cały plac apelowy zamarł. Żołnierze w szeregach wstrzymali oddech. Oficerowie na trybunie patrzyli w szoku. Joanna stała spokojnie, ręce założone z przodu, twarz bez emocji. Jak pan widzi, generale, mam prawo tu być. I przysłał mnie ktoś, kto ma władzę nad panem. Generał Malinowski otworzył usta, ale nie wyszedł z nich żaden dźwięk. Patrzył na dokument, potem na nią, potem znowu na dokument. Wreszcie wyszeptał: dlaczego, dlaczego nikt mnie nie uprzedził? Bo to niezapowiedziana inspekcja, generale. Gdyby pan wiedział, miałby pan czas na ukrycie dowodów. Dowodów? Jakich dowodów? Joanna zamknęła teczkę. Dowodów korupcji, nadużyć władzy, zastraszania podwładnych, fałszowania dokumentacji wojskowej i sprzeniewierzania funduszy państwowych. Cisza była absolutna. Generał Malinowski zachwiał się na nogach. To, to kłamstwo.
Oszczerstwa. Kto ci to powiedział? Czterdziestu trzech żołnierzy i oficerów z pana jednostki, którzy przez ostatnie sześć miesięcy zgłaszali skargi do inspektoratu. Skargi, które pan systematycznie tłumił, zastraszając ludzi, degradując ich, przenosząc do gorszych jednostek. Wyciągnęła kolejny plik dokumentów. Mamy zeznania, mamy nagrania, mamy dowody finansowe. Wszystko wskazuje na to, że przez ostatnie pięć lat prowadził pan systematyczne nadużycia w tej jednostce. Generał cofnął się o krok. Ja... ja tylko... To była dyscyplina. Dyscyplina? Joanna podniosła głos, pierwszy raz od początku rozmowy. Nazywa pan dyscypliną zmuszanie żołnierzy do płacenia za mundury, które powinny być darmowe? Nazywa pan dyscypliną przywłaszczanie pieniędzy z funduszu socjalnego? Nazywa pan dyscypliną degradowanie oficerów, którzy odważyli się pana skrytykować? Odwróciła się do batalionu. Żołnierze, czy ktoś z was został kiedykolwiek ukarany przez generała Malinowskiego za to, że zgłosił nieprawidłowość? Że zapytał o swoje prawa? Że odmówił wykonania nielegalnego rozkazu? Cisza. Potem, z tyłu jednego z szeregów, podniósł się głos. Ja. Wszyscy odwrócili głowy. To był młody sierżant, może dwadzieścia cztery lata. Twarz blada, ale zdeterminowana. Sierżant Tomasz Nowicki. W zeszłym roku zgłosiłem, że nasz porucznik zmusza nas do pracy na jego prywatnej posesji w weekendy. Generał Malinowski powiedział, że to kłamstwo i zdegradował mnie z kaprala do szeregowego. Joanna skinęła głową. Dziękuję, sierżant Nowicki. Pana zeznanie jest już w aktach. Kolejny głos. Ja też. To była młoda kobieta, kapral, może dwadzieścia sześć lat. Kapral Anna Kowalczyk. Zgłosiłam, że jeden z oficerów molestował mnie słownie. Generał powiedział, że jestem zbyt wrażliwa i powinienem wrócić do gotowania w kuchni. Przeniesiono mnie do jednostki logistycznej. Joanna zapisała jej imię. Dziękuję, kapral. Nagle, jeden po drugim, żołnierze zaczęli się zgłaszać. Dziesiątki głosów. Ja zostałem ukarany za pytanie o zaległe wynagrodzenie. Mnie kazano płacić za naprawy sprzętu, który się zepsuł podczas służby. Mój oddział pracował przy budowie domu generała bez zapłaty, bez urlopu. Ja widziałem, jak generał sprzedawał wojskowy sprzęt prywatnym firmom. Plac apelowy eksplodował głosami. To, co przez lata było tłumione strachem, teraz wybuchło jak wulkan. Generał Malinowski stał pośrodku, blady jak ściana, ręce drżące. Jego imperium, zbudowane na u zastraszaniu i władzy, rozpadało się na jego oczach. Joanna podniosła rękę, uciszając tłum. Dziękuję. Wszystkie wasze zeznania zostaną oficjalnie zarejestrowane. Inspektorat gwarantuje ochronę przed represjami. Odwróciła się do generała.
Generale Malinowski, w świetle zebranych dowodów oraz zeznań złożonych przez członków pana jednostki, informuję pana, że z dniem dzisiejszym zostaje pan zawieszony w pełnieniu obowiązków dowódcy trzeciej Brygady Zmechanizowanej. Śledztwo będzie kontynuowane, a pan zostanie wezwany do złożenia zeznań przed komisją dyscyplinarną. Generał patrzył na nią, jakby zobaczył ducha. Ty, ty nie możesz. Ja jestem generałem brygady. Był pan generałem brygady. Teraz jest pan podejrzanym w sprawie nadużyć służbowych. Wyciągnęła kolejny dokument. To jest nakaz przekazania dowodzenia. Tymczasowym dowódcą jednostki zostaje pułkownik Jacek Wójcik, dotychczasowy zastępca dowódcy. Z trybuny honorowej wstał wysoki mężczyzna w mundurze. Pułkownik Wójcik, pięćdziesiąt sin lat, twarz poważna, ale sprawiedliwa. Podszedł do Joanny, zasalutował. Major Kowalska, pułkownik Wójcik. Jestem gotowy przejąć dowodzenie. Dziękuję, pułkowniku. Generał Malinowski patrzył na swojego zastępcę z niedowierzaniem. Ty, ty wiedziałeś? Pułkownik Wójcik spojrzał na niego. Tak, wiedziałem. I zgłosiłem wszystko do inspektoratu sześć miesięcy temu. Razem z trzydziestoma innymi oficerami. Generał otworzył usta, ale żadne słowo nie wyszło. Zrozumiał. Wszyscy go zdradzili. Wszyscy, którzy kiedyś się go bali, teraz przeciwko niemu zeznawali. Ale prawda była taka, że nie oni go zdradzili. On zdradził ich. Zdradził zaufanie, honor, ideały, dla których wstąpili do armii. Joanna skinęła głową do dwóch żandarmów wojskowych, którzy czekali na skraju placu. Proszę odprowadzić generała Malinowskiego do aresztu wojskowego. Będzie czekał tam na przesłuchanie. Żandarmi podeszli. Jeden z nich delikatnie chwycił generała za ramię. Panie generale, proszę z nami. Generał Malinowski spojrzał na Joannę ostatni raz. W jego oczach była mieszanina nienawiści, strachu i rozpaczy. Zniszczyłaś moją karierę. Joanna pokręciła głową. Nie ja ją zniszczyłam, generale, pan to zrobił. Ja tylko ujawniłam prawdę. Żandarmi odprowadzili go. Cały batalion patrzył w ciszy, jak człowiek, który przez dwanaście lat rządził nimi strachem, teraz odchodził w kajdankach. Kiedy zniknął za bramą cytadeli, Joanna odwróciła się do batalionu. Żołnierze, przepraszam za zakłócenie waszej ceremonii. Wiem, że to był ważny dzień dla wielu z was, ale czasami sprawiedliwość nie może czekać. Jej głos złagodniał. Przez lata wielu z was żyło w strachu. Baliście się mówić, baliście się protestować, baliście się bronić swoich praw, bo wiedzieliście, że generał Malinowski was zniszczy. Wzięła głęboki oddech. Ale dzisiaj się to kończy. Od dziś ta jednostka będzie zarządzana zgodnie z prawem, regulaminem i godnością. Każdy z was ma prawo do sprawiedliwego traktowania. Każdy z was ma prawo do Obrony. I każdy z was, kto zobaczy nieprawidłowość, ma obowiązek ją zgłosić, bo armia nie jest własnością generałów. Armia należy do narodu i służy honorowi. Plac apelowy eksplodował brawami. Żołnierze klaskali, krzyczeli, płakali. Po latach tłumionego gniewu w końcu poczuli się wysłuchani. Joanna stała tam, patrząc na nich i po raz pierwszy od rozpoczęcia tej misji pozwoliła sobie na mały uśmiech. Po ceremonii pułkownik Wójcik poprosił ją do swojego nowego biura. Tego, które jeszcze wczoraj należało do generała Malinowskiego. Siedzieli przy biurku, pijąc kawę. Major Kowalska, powiedział cicho. Chciałem pani podziękować. Gdyby nie pani, gdyby inspektorat nie przyszedł, on by dalej rządził. Dalej niszczył ludzi. Joanna pokręciła głową. To nie ja go zatrzymałam, pułkowniku. To pan. I wszyscy ci oficerowie i żołnierze, którzy mieli odwagę zgłosić się. Bez waszych zeznań, bez waszej odwagi, nigdy byśmy go nie powstrzymali. Pułkownik skinął głową. Ale trzeba było kogoś z zewnątrz. Kogoś, kogo on nie mógł zastraszyć. Taka jest moja praca. Być kimś, kogo nie można zastraszyć. Pułkownik uśmiechnął się lekko. A wie pani, co mnie najbardziej zaskoczyło? Co? Że pan nie zawahała się ani na sekundę. Kiedy on krzyczał przed całym batalionem, kiedy groził pani, pani stała tam jak skała. Joanna wzruszyła ramionami. Miałam rozkaz od jego przełożonego. Nie było czego się bać. Ale większość ludzi by się bała. Bała krzyku, bała publicznego upokorzenia, bała konfliktu. Joanna spojrzała mu w oczy. Pułkowniku, przez dziesięć lat pracuję w inspektoracie. Słyszałam już wszystkie groźby. Widziałam wszystkie zastraszania. I nauczyłam się jednego. Ludzie krzyczą, gdy tracą kontrolę. Krzyczą, bo nie mają argumentów. Krzyczą, bo się boją. A ja nigdy nie boję się kogoś, kto krzyczy. Boję się kogoś, kto działa w ciszy. A generał Malinowski? Był głośny, był brutalny, ale działał w przestrachu. A przestrach zawsze prowadzi do błędów. Pułkownik skinął głową. Wstał, wyciągnął rękę. Dziękuję, major, naprawdę. Joanna uścisnęła jego dłoń. Proszę się tylko upewnić, że ta jednostka nigdy więcej nie będzie rządzona strachem. Przyrzekam. Następnego dnia historia rozeszła się po całej armii. Generał brygady aresztowany za korupcję. Inspektor, który go zatrzymał. Batalion, który w końcu przemówił. Joanna Kowalska nie stała się bohaterką. Nie było o niej artykułów w gazetach. Nie otrzymała medalu. Bo taka była natura jej pracy. Działać w cieniu.
Naprawiać system, chronić słabszych. Ale dla żołnierzy trzech brygady była kimś więcej niż bohaterką. Była dowodem, że sprawiedliwość jeszcze istnieje, że nawet najpotężniejsi mogą spaść, jeśli złamią zasady. Trzy miesiące później przeprowadzono oficjalne śledztwo. Generał Malinowski został uznany winnym dziewięciu punktów zarzutów. Od korupcji, przez sprzeniewierzenie funduszy, po nadużycie władzy. Został skazany na pięć lat więzienia i pozbawiony wszystkich rang i odznaczeń wojskowych. czterdziestu trzech żołnierzy i oficerów, którzy zeznawali przeciwko niemu, zostało oficjalnie zrehabilitowanych. Ich poprzednie kary zostały anulowane, rangi przywrócone. A pułkownik Wójcik został awansowany na generała brygady i oficjalnie mianowany dowódcą jednostki. W swoim pierwszym przemówieniu jako dowódca powiedział coś, co żołnierze zapamiętali na zawsze. Od dzisiaj ta jednostka będzie rządzona według trzech zasad: szacunek, sprawiedliwość i odwaga mówienia prawdy. Każdy, kto widzi nieprawidłowość, ma obowiązek ją zgłosić. Każdy, kto widzi niesprawiedliwość, ma obowiązek się przeciwstawić. Bo armia nie jest dla generałów. Armia jest dla żołnierzy. I dla kraju. Rok później Joanna Kowalska prowadziła kolejną inspekcję. Tym razem w innej jednostce, w innym mieście. Ale jej reputacja ją wyprzedziła. Dowódcy wiedzieli, że jeśli przyjdzie major Kowalska, oznacza to, że ktoś zgłosił nieprawidłowości i że nic ich nie ochroni. Niektórzy próbowali ją zastraszyć, inni próbowali przekupić. Jeszcze inni próbowali ją dyskredytować, ale ona zawsze miała to samo: rozkaz od góry, dowody i determinację, bo nauczyła się jednego. Prawdziwa władza nie pochodzi z głośności, pochodzi z prawa, z zasad, z dokumentów, które mówią jasno, kto ma władzę, a kto nie. I kiedy generał brygady krzyczy: nie masz prawa tu być, najlepszą odpowiedzią jest spokój i dokument z pieczęcią jego przełożonego. Bo w armii, jak w każdej strukturze, zawsze jest ktoś wyżej. I jeśli masz jego rozkaz, nie ma siły, która by cię zatrzymała. Joanna często myślała o tamtym dniu w Cytadeli, o twarzy generała Malinowskiego, kiedy zrozumiał, że przegrał, o głosach żołnierzy, którzy w końcu się odważyli mówić. I wiedziała, że jej praca ma sens. Bo czasami sprawiedliwość potrzebuje kogoś, kto nie krzyczy głośniej, ale kto mówi ciszej i ma dokumenty, które mówią wszystko. Wiele lat później, kiedy Joanna Kowalska przeszła na emeryturę, napisała książkę o swojej pracy w inspektoracie. Nie była to książka pełna bohaterskich opowieści. Była to księga lekcji. Jedna z najważniejszych lekcji brzmiała tak. Kiedy stoisz przed kimś, kto krzyczy, że nie masz prawa tam być, nie odpowiadaj krzykiem, nie odpowiadaj gniewem. Odpowiedz dokumentem.
Bo prawdziwa władza nie tkwi w głosie, tkwi w prawie. I jeśli masz prawo, masz wszystko. Ta lekcja stała się mottem wielu młodych inspektorów, którzy przyszli po niej. Bo Joanna Kowalska udowodniła coś, co wielu generałów zapomniało. Że w armii liczy się nie to, kto krzyczy najgłośniej, ale kto ma rację. I dokumenty, które to potwierdzają. Bo cały batalion może zamarłeć. Generał brygady może krzyknąć: nie masz prawa tu być. Ale jeśli masz rozkaz jego przełożonego, świat słucha ciebie, nie jego.